A macie już zapas cukru i masek gazowych? Bo wojna będzie w Europie, jak padnie euro. Tak powiedział oficjalnie w Strasburgu minister finansów Polski Vincent Rostowski. Dowiedział się tego od kolegi prezesa Wielkiego Banku w Polsce, który to prezes, jak relacjonował światu, minister poważnie się zastanawia, czy by dzieciom nie załatwić zielonej karty w U S A. No to się afera w Polsce zrobiła. Ministra broni P O, poseł Neumann powiedział, to była taka parabola porównawcza, to raczej parabellum porównawcze. I ja bym jej nie brał poważnie, tak mówi Neumann, co też uczynił świat. No bo co się dzieje po słowach ministra finansów poważnego kraju, który sprawuje prezydencję w Unii, że będzie wojna, a dyrektorzy banków chcą wysłać dzieci na emigrację do Stanów, żeby nie zginęły w wojnie? Czy giełdy padają? Czy zagranica kopie bunkry? Czy cena złota poszybowała? Czy cena za kilo kukurydzy jest wyższa od I Q Rostowskiego? No, no zawsze była. No ale czy okopowe w górę? Czy zagranica masowo wykupuje cukier, ryż i miednicę? Nie. Na giełdach spokój, jakieś lekkie wzrosty nawet. Złoto spokój, miednic nie brak, widziałem. Okropnie muszą inwestorzy poważać naszego ministra finansów, skoro po jego wypowiedzi o grożącej wojnie trzymają akcje, a nawet je kupują. No i wychodzi na to, że Rostowski no, no nie jest tym facetem, tym prykiem, który jednym pierdnięciem rozwala giełdy. No, reakcja za granicą na wypowiedź Rostowskiego no, pokazała nam, jak poważnie za obecnych rządów świat traktuje Polskę. No ale nie bierzcie tego, co mówię poważnie. To, to taka parabola porównawcza.